Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Dzisiaj ze mną Roman Kowalczyk, prezes Stowarzyszenia Daj Mi Czas. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W kwietniu, tak się chyba do tego już przyzwyczailiśmy, nie tylko w Częstochowie, ale o tym mieście teraz rozmawiamy, że organizowane są imprezy związane z autyzmem, ze świadomością autyzmu, z dniem drugim kwietnia, kiedy to taki światowy dzień świadomości i wiedzy na temat autyzmu i zaburzeń pokrewnych jest obchodzony. Po to, żeby, żeby o tym wiedzieć jak najwięcej, no i żeby uwrażliwiać na tych, którzy są dotknięci autyzmem. Jak to będzie w tym roku? Czas jest inny.
Czas jest inny, od kilku lat jest czas inny. Od dziesięciu lat już organizujemy tą imprezę, tą akcję, prawda, która ma na celu uświadamianie społeczeństwa, ludzi, szczególnie tutaj z naszej Częstochowy i okolic, żeby poznawali wiedzę na temat osób z autyzmem, jak się zachowują, co robią. I tego trzymaliśmy się przez te ostatnie dziesięć lat. Przez pandemię teraz sytuacja wcale nie jest lepsza. Myślę, że, że no, no, refleksję mieliśmy do samego końca, czy, czy podejmować to wyzwanie i, i mówić, opowiadać o autyzmie. Ale uznaliśmy, że trzeba, nie wolno się poddawać, musimy robić swoje, ale oczywiście całą tegoroczną akcję, te dni, które poświęcamy na uświadamianie ludzi, na propagowaniu wiedzy na temat autyzmu, podporządkowujemy również z całym szacunkiem naszym sąsiadom, przyjaciołom z Ukrainy. Dlatego jak zapalaliśmy się zawsze na niebiesko, w tym roku zapalimy się na żółto-niebiesko. Jeżeli chodzi o to, przygotowaliśmy w tym roku, program nie odbiega długo, dużo od tego, co zawsze robimy. Udoskonalamy na pewno, prawda, bo doświadczenie już mamy, jak lepiej robić, uświadamiać, opowiadać o autyzmie. W tym roku na pewno odbędzie się, robimy konferencję naukową Jestem osobą z autyzmem, dajcie mi szansę, gdzie będziemy również omawiać problem osób z autyzmem. Będziemy mieć przystanek autyzm na Placu Biegańskiego dla miejskich przedszkoli, czyli też pamiętamy o tych naszych najmłodszych obywatelach, częstochowianach i częstochowiankach. Będzie oczywiście niebieski maraton Zumby, tanecznym krokiem w niebieski świat autyzmu. Już też się wkomponowała impreza tak dosyć mocno nasze obchody. No i kulminację zawsze robiliśmy na Placu Biegańskiego. Dlaczego? Dlatego, że chcieliśmy ściągnąć, kolokwialnie mówiąc, jak najwięcej mieszkańców, mieszkanek Częstochowy i jeszcze przy okazji takiego wydarzenia, jakim może być koncert, prawda, gdzieś tam wrzucić po prostu informacje w postaci ulotek, propagowaniu też tej wiedzy o autyzmie. W tym roku zaplanowaliśmy taką galę, taki koncert w Miejskim Domu Kultury w Częstochowie. Uświetni nam to, długo oczekiwany, długo chcieliśmy, żeby, żeby, żeby wystąpił na naszej akcji, chociaż nie musieliśmy go długo, długo, długo namawiać w tym roku. Olek Klepacz z Dźwiękoszczelnymi, czyli z Michałem Walczakiem i Michałem Roradem. I to muszę się pochwalić, że to jest pierwszy taki koncert w takim składzie w Częstochowie. Także tym bardziej jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, że, że będziemy mogli wysłuchać takiego niesamowitego tria. Chcieliśmy na tej gali wręczyć medale imienia profesora Tadeusza Gałkowskiego, niedawno zmarłego częstochowianina, który no, też był naszym takim, takim mentorem, szczególnie przy organizacji konferencji, wspierał nas w naszych działaniach. I to jakby inicjatywa jest wiceprezydenta Stefaniaka, żeby taki medal przyznawać. W tym roku przyznamy pięć takich medali. Oczywiście jeszcze nie zdradzę, nie zdradzę komu, ale na pewno to będzie się wiązało z propagowaniem wiedzy o autyzmie, z taką, nie wiem, sferą bardziej, że tak powiem, naukową. Na pewno rozstrzygnięcie konkursu, który trwa już od roku czasu, w którym uczestniczyły placówki przedszkola i szkoły częstochowskie, i będziemy przyznawać taką, takie wyróżnienie, że przyjazna osobom ze spektrum autyzmu szkoła czy przedszkole.
Mhm.
Też będziemy chcieli takie certyfikaty wręczyć na, na tej gali. Tu jeszcze muszę wspomnieć, że tegoroczna akcja była jakby planowana pod tym kątem również, że mieliśmy mieć właśnie gości z Humania. Tutaj dzięki inicjatywie, jeszcze raz powtórzę, prezydenta Stefaniaka, mieliśmy już wszystko dograne. Mieliśmy zamówione hotele, już mieliśmy plan przygotowany, wszystko. No niestety te tragiczne wiadomości, które nas dotarły, wiadomo, że przedstawiciele miasta Humania musieli zostać na, na Ukrainie, ale na pewno się będziemy z nimi solidaryzować, na pewno będziemy o nich wspominać, na pewno im przekażemy to wszystko, co, co tutaj zrobiliśmy i my mamy nadzieję, że jak najszybciej spotkamy się i to nie odwołaliśmy tego spotkania, ale przesunęliśmy. Mam nadzieję, że w najgorszym wypadku spotkamy się za rok czy na kolejnej naszej akcji.
Mhm. Ta akcja rzeczywiście jest piękną dziesięcioletnią tradycją. Tak zastanowiłam się nad tą pewną taką zmiennością, która musiała być wprowadzona w czasie pandemii, tak? Jeżeli chodzi o organizację, teraz jest wojna w Ukrainie, więc też sytuacja zupełnie inna. Ale też przecież wszystkie osoby, które są dotknięte autyzmem czy innymi pokrewnymi zaburzeniami, przecież one tego samego doświadczają. Jakby nie można tego tematu zostawiać ani na chwilę.
Tak, nie zostawiamy. Wiadomo, oczywiście, że całą, jeszcze raz powtarzam, całą tą naszą akcję dedykujemy też z szacunkiem do obecnej sytuacji, jaka jest właśnie naszą wschodnią granicą w Europie czy, czy na świecie. I, i faktycznie no, musimy też robić swoje, bo miejmy nadzieję, że już szybko, bardzo szybko ta wojna się skończy, prawda? A te wszystkie rzeczy, które, którymi się zajmowaliśmy, nie tylko my, i różni ludzie, różne organizacje, te wszystkie problemy i, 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 i niezałatwione sprawy zostaną. Także po prostu ym, myślimy oczywiście o tym, co się dzieje na, w Europie, ale też staramy się robić swoje, kontynuować.
Mhm. A na ile ta świadomość budowana bardzo tak systematycznie przez, między innymi przez Stowarzyszenie Daj Mi Czas, ale nie tylko, przez wszystkich, którzy są zaangażowani w te kwietniowe przede wszystkim imprezy, na ile ona znajduje już odzwierciedlenie rzeczywiście w świadomości choćby częstochowian?
Znaczy ja myślę, ja myślę tak, że Częstochowa robi to dobrze. Od dziesięciu lat rozwijamy się, staramy się przechodzić na tak zwany wyższy poziom, staramy się mocno. Myślę, że Częstochowa jest dobrze uświadamiana. Dlaczego? Świadczy to chociażby o tym, że obserwujemy, monitorujemy to, co się robi w Polsce, prawda? No, powiem tak, niektórzy jakby koncentrują się tylko na zapaleniu, nie wiem, galerii, okien jakiegoś budynku, podświetlenia.
Mhm.
My to robimy na szerszą skalę. Nikt nie robi takiego eventu dużego, gdzie przecież pani redaktor pamięta, Olu, że były no, tysiące ludzi na, na, na Placu Biegańskiego, prawda? Zawsze mamy zaangażowane szkoły częstochowskie, zawsze miasto nam pomaga. Powiat częstochowski również też propaguje wiedzę, gdzie są rozsyłane materiały informacyjne. Jakby tak spytać częstochowianina i, i, i nie wiem, na przykład osobę, strzelam, nie wiem, z Łodzi, nie wiem, czy, nie wiem, czy, czy statystycznie nie, Częstochowa nie, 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 nie wyglądałaby po prostu lepiej w tym, w tym, co to jest autyzm, kto to jest, jak się zachowuje, jak trzeba postępować.
Mhm.
No i cały czas też myślimy o tym, chociaż tak jak mówię, troszeczkę ostatnie lata krzyżują nam nasze plany. Ale jak mówię, no wszystkie te pomysły nasze zostają i na pewno, na pewno, na pewno z tymi, z tymi pomysłami wrócimy w takim naprawdę fajnym, myślę, spokojniejszym czasie już niebawem, już niedługo.
Tak, no czekamy na spokojny czas, ale tak jak mówisz, trzeba swoje robić niezależnie od tych zewnętrznych okoliczności, na tyle, na ile one działać pozwalają. To, że włączają się w tę akcję od bardzo dawna szkoły, że włączają się przedszkola, to jest niesamowite, bo przecież dzieci tak do, do końca nie wiemy, ile zapamiętają, ale będą pytać, ale po co, ale dlaczego. Nie wiem, choćby niebieskie baloniki będą prowokować do tego, żeby z rodzicami być może przez chwilę porozmawiać. To wszystko jest dobre.
Tak. I wydaje mi się, że działania, nawet takie jak, jak wspomniałaś, te baloniki, prawda, czy, czy nie wiem, czy niebieskie cukierki i jak zwał, tak zwał, czy, czy lizaki, od tego się zaczyna, ale tak jak mówią, że, że to gdzieś drąży w, w, tych, w tych dzieciakach już też.
Mhm.
Zostaje ten niebieski kolor, a to niebieski to pewnie gdzieś komuś tam. To jak autyzm, to gdzieś to, to ktoś idzie dalej, prawda? Także sukcesywnie małymi kroczkami y, próbujemy przemycać w różny sposób tą wiedzę o, o autyzmie, o osobach z autyzmem.
Mhm.
Tak jak, tak jak widać, że no i angażujemy przedszkola, i szkoły, i angażujemy osoby dorosłe, i, i nasze godziny ciszy, gdzie, gdzie dużo też korzysta osób, seniorów, prawda, z tych godzin, gdzie są zadowoleni, gdzie mogą w, w takich warunkach odpowiednich dla nich, spokojniejszych, bez y, całych tych bodźców różnych, które nas, y, które doświadczamy y, w dużych sklepach, to gdzieś to każdy gdzieś myśli, że dlaczego, dlatego. No i po prostu gdzieś, gdzieś przemycamy tą cały czas wiedzę podczas różnych takich akcji. No, niejednokrotnie wydawałoby się, że może czemu koncert, czemu na przykład podświetlenie, czemu coś. No właśnie temu, że gdzieś to komuś zostanie, gdzieś ktoś zapyta, spróbuje się dowiedzieć, wygoogluje, prawda?
Mhm.
To już jest dla nas też duży, duży sukces.
Mhm. No i mniej się zdziwi, albo w ogóle się nie zdziwi, kiedy będzie widział czyjeś e, dziwne e, zachowanie, tak? E, też myślę, że bo, bo, bo autystycy przecież nie zachowują się zawsze tak, jak tego oczekujemy, tak? E, to naprawdę, zresztą spektrum autyzmu jest bardzo szerokie, te zachowania są różne, ale też wiem, że wiele osób ze spektrum autyzmu i z pokrewnymi zaburzeniami studiuje. To już nie tylko wykształcenie na poziomie szkoły podstawowej, kiedyś gimnazjum, później szkoły średniej, ale i studia.
Tak, to są osoby, które, które, które radzą sobie na studiach.
Mhm.
Osoby, które, które kończyły wyższe studia. No jedynie gdzieś tam może mają troszeczkę problemów w tak zwanych kontaktach społecznych i tak dalej, ale, ale to tak jak mówię, tak jak już, tak jak już wspomniałaś, to jest to szerokie spektrum autyzmu. To już teraz idziemy bardzo szeroko, bo, bo jak mówię, my tutaj, czy, czy, czy Zespół Szkół Specjalnych numer dwadzieścia trzy, z którego się wywodzimy, to raczej no my mieliśmy osoby z autyzmem, zaburzeniami pokrewnymi, prawda, no z upośledzeniem umysłowym, prawda. Także to teraz to wszystko idzie też w drugim kierunku, że zespół Aspergera, prawda, to teraz zostało zbite we wszystką jedną, jedną taką szeroką nazwę spektrum autyzmu.
Mhm. E,
Ten spektrum autyzmu jest bardzo szeroki, prawda?
tak, ale też wiem, że przygotowanie dorosłych jest coraz lepsze do pracy z osobami z autyzmem. Przygotowywani są także wykładowcy na uczelniach, nauczyciele w szkołach.
Myślę, że tak. Myślę, że, że, że to już, to już nie ma od tego odwrotu, prawda? Ci ludzie będą, będą docierać i do szkół wyższych, i, do, i będą pracować, zajmować jakieś stanowiska w miarę możliwości swoich oczywiście. Tutaj jak już, to już chciałem się też pochwalić, że rzeczywiście w szkole specjalnej numer dwadzieścia trzy w zespole szkół, no już od kilku lat młodzież chodzi na, na praktyki do, do hipermarketów, do, do, wykonują pracę różne takie chałupnicze, prawda, w szkole, także no my gdzieś, gdzie możemy, to też próbujemy ich po prostu jakby zaktywizować też również zawodowo, prawda.
Mhm.
Bo tutaj muszę wspomnieć też, że, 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 że po, po iluś latach takiego um, poszukiwania możliwości otwarcia domu, domu na przykład dla osób z autyzmem i teraz mamy taki dom w Częstochowie, dom samopomocy typu D na ulicy Nowowiejskiego piętnaście i tutaj jest praca um, szczególnie um, rodziców, y, którzy, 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 którzy gdzieś tam chodzili, żeby taki, taki, taki dom powstał.
Mhm.
Um, Oczywiście całego środowiska, nauczycieli również, także wszystkie osoby, które zaangażowane są w pracę z osobami z autyzmem. No i tutaj tak mamy taki sukces, że szesnaście osób już dorosłych w tym, w tym domu przebywa.
Mhm.
No, tak. Jeszcze raz chciałem wspomnieć, że to też przede wszystkim przez Stowarzyszenie Pomocy Osobom z Problemami Autyzmu.
O tym, o tym domu rozmawialiśmy i będziemy pewnie do tematu jeszcze nie jeden raz wracać, a teraz apelujemy o to, żeby nie tylko w kwietniu zapalać się na niebiesko dla autyzmu. A gościem programu w sieci telewizji Orion był Roman Kowalczyk. Pięknie dziękuję.